Witam w kolejnej jednorazówce, piątej już, no i dzisiaj na ogień biorę Team Fortress dwa, czyli dość znaną grę. Oczywiście tutaj widać yy, coś chyba tutaj tu zmieniono. Tutaj takie coś. W ogóle są jakieś dziwaczne rzeczy nowe. Co dostałem? Mech. No, to jeszcze zależy po prostu na jakiś serwer, mam nadzieję, że nie będzie jakichś tam toksyków ani czegoś. Bo byłoby dupnie. Poczekamy na tryb swobodny, żeby kuźwa był. Dobra, najwidoczniej mi nie chce ten wbić, no to wejdziemy sobie na jakiś serwer społeczności. Mm, mam tu jakie za bardzo? Mm. Ech. No nie wiem. Dobra, wejdźmy, dobra, wejdźmy na to. Bo już nie mam po prostu gdzie wbić. No dobra, teraz poczekam, aż się kurde zasoby załadują. A to trochę potrwa. Chociaż w sumie zobaczy się co, zobaczy się. Holy shit. Bo ja pierwszy raz kurde wchodzę na T F A po nabyciu nowego sprzętu. Jestem ciekaw, co tam będzie. Oho, jest za głośno. Dobra. No a ping mam dobry. To jest po prostu niezłe. Dobra. Yy, więc tak. Yy, wypadałoby ściszyć grę, bo jest ewidentnie za głośno. Yy, gdzie, gdzie to się zwiększy? No nie, za głośno jest po prostu muzyka też. Nie, nie chcę muzyki. Dobra. To zobaczymy, czy uda. W sumie nie mam, nie zrobiłem sobie jakiegoś timera. Tak z dziesięć minutek. Możemy sobie pograć. Więc dobra. Zobaczymy, czy coś w ogóle pamiętam z tej gry. I jak się to gra, bo nie, dam, nie grałem od jakiegoś czasu. Tak już było z znika. No, no jednak nie. Jak zawsze musiał Soldier to rozwalić. No cóż, przynajmniej się nie uciekam przy... I'm a rocket man! Dobra, asysta. W sumie i tak dobrze. Lepsze to niż bez killa. Może przez jakąś inną klasę? Mi tak kiepsko idzie. Będzie za Soldiera.
Ech. Ech, no cóż, bywa. No cóż, no dawno nie grałem, więc się nie dziwi, że będę zdychał. W ogóle czemu mam ten... Co? Czemu ja mam kuźwa z jakiejś dziwaczne rzeczy? Nic kuźwa nie mam prawie. Ja miałem kiedyś tą czapkę w sumie. Ej, nie to. To było po prostu genialne. No dobra. Dobra, jak potrzebuję kolejnych, no. Dobra. Jak mi tam pójdzie. Nope. Dobra, to ładnie żyćko. Żyćko. What the fuck? Nie dać w dupę? To nie jest spy. Ja tylko spyem pogram. Znaczy ten, snajperem. Może mi pójdzie lepiej w szaniu headshotów. Też jeszcze mam taki specjalny trik. Cheap trick. <laughs> Dobra, chłop mnie zauważył od razu. Nie wiem, nie wiem jakim cudem. Ale to nie wyglądało zbyt dobrze. Ja, ja, ja tu nie widzę, że się... Jak kuźwa coś ten... No, wezmę sobie jakąś inną broń. Albo dobra, sobie przy tym. Mam antyklingę, jak robię sobie ten. Ja pierdolę. <laughs> No to może sobie jednak wezmę P M A. Dobra. Widać, że mi kiepsko idzie. No. Ech. No mogę się do tego spodziewać. W końcu. No ale w ogóle jest czat pokazywany, czego ja to bardzo nie mogę pokazywać, bo pewnie mi usuną film dla niektórych treści. A dobra, jeszcze są, a sobie są zajęte, dobra. Jeszcze kuźwa wezmę tego skauta i wezmę moją br- główną broń. Idziemy mu skopać dupę. To się kuźwa przy-, się kuźwa przyczaił. Weź się kur... A no ta jest jeszcze R T D. Olelola, aleluja, aleluja. Jestem... Jestem Bogiem. Nie no, nie jestem. Dobra, skupiamy się na grze teraz, żeby kuźwa nie... To nie było możliwe chyba. No to było dość podejrzane w sumie. Dobra, kolega załatwił. Um, to nie trafię go sobie ogłosić z takim pistoletem, nie no. Szanujmy się. A! Koniec. Czemu nie mam defcama w ogóle? Nie wiem, co się zepsuło. No dobra, wystarczy tylko na dzisiaj, więc... Yy... Chyba wystarczy tylko na dzisiaj, bo i... Chyba to nie jest powrót. Yy... Nie był dobry pomysł, żeby wrócić do tej gry. Żeby pozosta-, niech to lepiej mi już pozostanie jako tekst, yy, resource pack do Garry's, do Garry's Moda. Dobra. Ruszamy. No to dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.